Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się na Małej Nieszawce.
Na ranczu stawy Mała Nieszawka. Fajna opcja, od razu na początek też powiemy, jest do wykorzystania taki wózek. Jak widzicie, ładnie zapakowaliśmy sobie sprzęt. W zestawie też tutaj jest mata. No idziemy szukać jakiejś pierwszej miejscówki.
Tak więc, o, tak to tutaj wygląda. Zobaczcie, naprawdę zadbane. Gospodarze tych łowisk naprawdę widać, że zadbali o wszystko. Tutaj proszę bardzo, mamy rybki. Naprawdę super to wygląda. Dawid tam już jest przy łowisku. No i wybierzemy sobie jakieś stanowisko i zaczniemy wędkowanie. Także wybraliśmy jeden ze stawów. Byliśmy jeszcze na zobaczyć na tym drugim stawie, ale tutaj ta miejscówka nas przekonuje. Widzimy tutaj drzewa, widzimy takie naprawdę ciekawe miejscówki do rzucenia na spławik.
Tu już pierwsze ryby się rzucają. Obok wędkarzy widzieliśmy, że też mają już jakieś pierwsze zdobycze.
Tak. Tak. Tam mamy jakichś wędkarzy. Oni już złowili jakieś ryby, więc yy, myślimy pozytywnie. Czy dzisiaj naprawdę będzie coś ciekawego. Więc tutaj co? Rozstawiamy sprzęcik i będziemy zaczynali dzisiejsze wędkowanie. Także przygotowaliśmy zanętę i teraz lecimy z pierwszym rzutem.
Na kukurydzę z czerwonymi robakami.
Poleciało ładnie. Tutaj proszę bardzo, ławeczka. Naprawdę ta komercja jest dobrze przygotowana. Tylko zobaczymy teraz, jak będzie z rybami. Więc zarzucam pozostałe wędki i zobaczymy.
Idziemy do wędkowania.
Wędkujemy. Jak widać, mamy wsparcie z powietrza.
No i zaczęło też się coś dziać.
Zaczęło się coś dziać. Jak tutaj widzicie, mamy spławik bardzo blisko brzegu zarzucony. Jest żyłka trochę splątana na kołowrotku. Na dwa ziarna kukurydzy zarzuciłem i miałem odjazd, ale siedziałem na ławce. No i niestety, gdy dobiegłem do wędki, zacząłem, na haczyku już nic nie było. Ale branie było takie pewne, muszę powiedzieć. I miejmy nadzieję, że spławik jeszcze dzisiaj zaskoczy.
O, tak nawet.
Bo póki co na gruncie brań żadnych nie było. Chociaż ryba widać, że czasami po tym stawie chodzi. Zobaczymy, jak będą przebiegały dalsze losy naszego dzisiejszego wędkowania.
Dokładnie. No i uwaga, mamy jakieś pierwsze branie. Dawid miał potężne tutaj yy, pierdzielnięcie na ping-pongu. Czekamy już tutaj oczywiście z podbierakiem. Nie wiem, czy to będzie coś dużego. Wydaje mi się, że to może być jakiś yy, Japoniec.
Nie, nieduży karaś, myślę.
Japoniec albo karaś złocisty.
Zaraz go wam tutaj pokażemy.
Tak, ale najważniejsze, że jest jakiś początek.
Za dół się zapiął.
Proszę bardzo. Zaprezentowany. Ucieka.
No i co, wrzucamy
Trochę głęboko połknął, bo już zaczyna krwawić, więc szybko go tutaj damy za chwilę do siatki. No i będziemy kontynuowali. Jest dobry początek, na to się nastawialiśmy, na to liczyliśmy i czas przypieczętować tutaj początek tego wędkowania czymś jeszcze bardziej konkretnym. Więc lecimy dalej. Mamy drugą rybę, tym razem na spławik. Udało się zdążyć. Proszę bardzo.
karaś. Udało się go złowić na spławik, jeszcze na ziarenko kukurydzy.
Takie o tak na tle stawu.
Bardzo fajny, walka jeszcze lepsza niż na gruntówce. No i co, łowimy dalej.
Tak.
Próbujemy, może trafi się jakiś inny gatunek ryby.
Ale w krótkim odstępie czasu dwa karasie to zawsze jest, yy, to zawsze jest miłe, że zaczynamy spokojnie, spokojnie od karasia i miejmy nadzieję, że powoli będziemy szli ku górze. Karp, amur. Yy, Dawid tutaj jeszcze mówił o...
Jesiotrach.
Właśnie. Więc a jesiotr to ryba, której na naszym kanale jeszcze nie było. Yy, więc tutaj odczepiamy karasia i kontynuujemy dzisiejsze wędkowanie. Wędkowanie kontynuowane. Mamy godzinę osiemnastą. Jak możecie zauważyć, jest inny spławik tutaj na wędce Dawida. Zaraz wam tutaj przybliżę. O, jest taki bardziej stabilniejszy ten spławiczek. No i tutaj ciekawe, no wcześniej mieliśmy helikopter. Teraz słyszymy, że nadjeżdża pociąg. Naprawdę, no i można tutaj pojeść tutaj w ranczu. O, proszę bardzo, tutaj mamy jakieś lekkie stukanie.
Za chwilę będzie się trzeba przyczaić. Naprawdę elegancka pogoda. Tutaj proszę bardzo. Patrzymy na wędkę. Mieliśmy tutaj delikatne skubnięcie. Spławik na razie tutaj e, niewzruszony. Druga gruntówka też nie. Więc tutaj zobaczymy, przyczaimy się na rybę i e, i Gdzie on jest? Podbierak, kurwa. Mamy jesiotra, proszę państwa. Jesiotr. Zaczepił się chyba za grzbiet. Spokojnie, musimy podprowadzić. Oby wędka wytrzymała. Jest, kurwa. Proszę państwa, pierwszy jesiotr na kanale. Ja pierdzielę. Dawid, jak opiszesz swoje reakcje tutaj?
Bardzo jestem szczęśliwy, naprawdę.
Widzicie tę radość. Znowu nas prawi.
Zobaczmy.
Zaraz odczepimy i pokażemy za chwilę tutaj tę, tę rybę. A więc odczepiamy tutaj tego jesiotra.
Właśnie, właśnie jeszcze odczepił.
Jednak jak tutaj się pomyliłem, nie był za grzbiet, tylko był normalnie za tak zwany, no, no, no za ryj. <laughs> Jak to można powiedzieć, ale jest, no nie wiem, czy ma dziewięćdziesiąt centymetrów, czy metrowy. No tutaj nie mamy tak dużej siatki, więc tutaj troszeczkę mu musieliśmy wody polać.
O, może zróbmy to na podstawie podbieraka.
Fajnie, że e, gospoda... Tak, fajnie, że tutaj...
Jest na maksa rozłożony.
Tak. Tak, na podbieraku zobaczymy.
No mniej więcej połowa odtąd.
No, czyli myślę, że około metrowy yy, jesiotrek.
I wypuszczamy jesiotra do wody.
Robię zdjęcie na ten, na tle stawu. A więc jesiotr wraca do wody. Proszę bardzo.
Musimy go jeszcze oczywiście napowietrzyć.
Tak, no nie byliśmy przygotowani tutaj e, na taką zdobycz. Ale naprawdę piękna ryba. Około metrowy. Myślę, że dziewięćdziesiąt centymetrów. Naprawdę fajna zdobycz. I trzeba powiedzieć, że naprawdę mała nieszawka. No zaskoczyła pozytywnie, no i prze, przede wszystkim spławik tak naprawdę. Tutaj robić wielką furorę. Dwa karasie, no i ten jesiotr.
No i odpłynął.
Uwaga. Powolutku sobie odpływa nasza zdobycz. Piękna ryba. Może tylko tutaj piątkę przybić.
Udało się i powiem wam, tak dawno nie złowiłem takiej ciekawej ryby i dlatego jestem bardzo usatysfakcjonowany. Bardzo fajne łowisko. Pierwszy raz tutaj jesteśmy. No i to są efekty. Póki co mamy trzy albo cztery karasie po około dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów. No i wpadł jesiotr mniej więcej około metra. Właśnie Bartek ma branie na wędce gruntowej.
Ale ustało. Więc my się delikatnie wstrzymamy. Dobra. Jak widać, branie ustało. Więc poczekamy, aż będzie coś konkretnego i wznowimy wędkowanie. Ale odjazd na spławiku. Ale pokazany był odjazd przynajmniej, yy, widzowie. Więc tutaj naprawdę, tutaj widzimy, że słychać. Przede wszystkim jak tutaj karasie są w siatce. Elegancko mają wody. No i niestety mamy też taką siatkę mimo wszystko, że tutaj trzeba było od razu wypuścić tego jesiotra. Yy, bo po prostu tutaj yy, byłyby problemy po prostu, nie?
Idiota. Idiota po prostu.
Dobra, więc wędkujemy tutaj dalej i lecimy. Ale branie zajebiste! Tempo, widzowie. Nagraliśmy idealne tutaj branie na spławiczku. I jest kolejny karaś. Ale dobrze, jak przeplatamy te mniejsze ryby yy, większymi, to nie ma żadnego problemu. Otrzepiony.
Taki około dwadzieścia pięć centymetrów. Idzie do siatki.
Tak, <laughs> i łowimy dalej.
pięć zero dla mnie.
Łowimy dalej w takim razie. Zrobię tabla.
O, tutaj akurat odpaliłem nagrywanie, coś się tutaj zadziało. Dawid miał tutaj jakieś branie. Ale widać tutaj jednym słowem można podsumować, że gruntówki tutaj no, nie mają zbyt wiele brań. Głównie tutaj na spławik się dzieje. Ale to jest zawsze, mówię, wiedza na przyszłość, że tutaj więcej wędek na spławik i naprawdę można fajnie powędkować. Tutaj też widzieliśmy, jak inni wędkarze złowili węgorza, więc ta ryba, ten gatunek ryby też tutaj występuje. Więc naprawdę Mała Nieszawka. Jak na razie podsumowując, myślę, że warto tutaj przyjechać i wykupić sobie wędkowanie. Dawid, za jaką kwotę wędkowanie tutaj kosztuje?
Wędkowanie tutaj kosztuje pięćdziesiąt złotych za osobę, ale w, yy, jak to się mówi? W cenie tych pięćdziesięciu złotych macie jeszcze dwadzieścia pięć złotych do wykorzystania w barze. Yy, można tam brać sobie też napoje i jeżeli restauracja jest czynna, to można też dostać jakieś jedzenie w cenie dwudziestu pięciu złotych. Tam jest parking. Po drugiej stronie jest jeszcze drugi większy staw, ale tutaj nam bardziej odpowiadało. No i co, próbujemy dalej. Brania cały czas, jaki, regularnie, co jakiś czas, co jakiś czas są. No ale najbardziej tu właśnie dominuje spławik. Może uda wam się nagrać jakoś branie. Nie tym razem.
Wstąpiło. O, proszę, o, tutaj było naprawdę ładne pociągnięcie. Przejmę tutaj e, kamerę. Zrobimy zbliżenie, żeby tutaj lepiej pokazać to wszystko. Ale naprawdę dzieje się ciekawie, zwłaszcza na tym spławiku. O, mieliśmy kolejny odjazd w bok. O, tutaj naprawdę No ale tutaj zaczekamy na rybę. I zobaczymy, jeszcze przed nami myślę tutaj e, no, około dwie godzinki wędkowania. Więc tutaj takie typowo wieczorna wyprawa. E, I zobaczymy, co się uda jeszcze złowić. Mam nadzieję, że trochę gruntówki się ruszą. Jakaś ciekawa ryba tutaj jeszcze. Mieliśmy jakieś na spawiku tutaj
Jest właśnie branie.
yy, zdarzenia. Ale mamy na gruntówce branie. O proszę Państwa.
Niestety pusto.
Tak, ale było branie na gruntówce. I to kurde naprawdę mocne. A coś tam mamy! To jest znowu jesiotr.
Nie, to nie.
Nie wiem, czy to wszystko widzieliście. Oczywiście nie mamy tego jesiotra na, yy, na wędce, ale widać było grzbiet. Dawid, potwierdzasz tę sytuację?
Tak, no, wyglądał tak jak ten poprzedni złowiony jesio. Nie wiem.
Yy, więc może to był ten sam, może chciał...
Patrzcie, co wylądowało na haczyku.
Tak, pokażmy tutaj zestaw, żeby też pokazać, co tutaj wędkujemy mniej więcej. O, proszę bardzo. Cztery kukurydze na ostro. I znowu spławik ma jakieś tutaj branie. Yy, jak widzicie, dzieje się dużo. Tutaj nawet nie przerywamy tutaj nagrywania, a jest co chwilę jakieś branie. Albo na spławiku. Teraz też trochę się gruncik ruszył. Pokazał nam się jesiotr. Nie wiem, czy udało mi się to na filmie ukazać. Zobaczymy już tutaj po nagrywaniu. Ale tutaj naprawdę mała nieszawka naprawdę pozytywnie zaskoczyła dzisiaj, naprawdę pozytywnie. Tutaj zobaczymy, może jeszcze jakieś tutaj branie uda się pokazać ciekawe. No jest delikatne skubnięcie. Może do jakiegoś linka uda się wytropić.
Nie mam linka.
No ale nie, jest delikatne skubanie. Dajmy się tej rybie zastanowić, czy chce się znaleźć na naszym haczyku. I wędkujemy w takim razie dalej.
Walczą. No podbiera.
Doczekaliśmy się brania na gruntówce. Mamy karasia.
Od razu po zarzuceniu.
Tak, od razu po, po zarzuceniu.
A tym razem założyłem na haczyk dwie kukurydze, czerwonego robaka oraz madę. Taki miks i bardzo szybko poskutkował. Jak widzicie, delikatnie zapięty.
Tak, nie potrzeba nawet szczypiec tutaj. Spokojnie został odhaczony.
No i trafia jak pozostałe do siatki. O, pokażemy też może mniej więcej tak siatkę, jak to wygląda. No naprawdę solidnie. Tutaj pociągi często przejeżdżają, trochę hałasują, ale zobaczymy, bo tutaj widać, że wieczorek troszeczkę się ochłodziło. Dzisiaj mamy dwadzieścia pięć stopni, e, mniej więcej mieliśmy nawet dwadzieścia osiem. Tutaj się teraz troszeczkę zaczyna ochładzać, może te ryby lepiej będą żerowały, więc tutaj próbujemy dalej i lecimy.
Jakie są uroki wędkarstwa?
W końcu też na moją wędkę się coś zadziało ciekawego. Mamy takiego karasia. Po zarzuceniu. Ciekawy hol. O, tam przy tych drzewach coś się tam zadziało. Dobrze, więc odczepimy tego karasia i łowimy dalej. Mamy godzinę już po dwudziestej lekko i mamy następną rybę. Tutaj Dawid właśnie będzie ją holował. Wydaje mi się, że to jest znowu karaś. Dokładnie tak. Tutaj na matę bierzemy. Bardzo fajnie, że ta mata jest udostępniona. Jest taki karasek. Więc dzisiaj głównie przeważyły karasie, ale naprawdę akcent jesiotra przepotężny. Więc łowimy dalej. Mamy jeszcze karasia. Proszę bardzo. Taki oto gagatek. Do siatki.
Taki piękny karaś. No też około dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu centymetrów. Odhaczamy i łowimy dalej.
Tak.
Jeszcze nam trochę wędkowania zostało.
Tak, około godzinki, może troszeczkę.
Tym razem na haczyk założyłem mady, już trochę rozjedzone.
Ale spisały się dobrze, jest karaś, to ważne. Zobaczymy, ile sztuk tutaj jest, wydaje mi się, że jest około dziesięć. Tutaj cały czas się ryby rzucają, pomimo tego, że już mamy naprawdę późną godzinę wieczorną, mamy w okolicach godziny dwudziestej pierwszej. Cały czas próbujemy, no tutaj widzimy, jest trochę tych karasi.
Więc naprawdę całkiem udane wędkowanie, ale zobaczymy jeszcze, próbujemy cały czas do końca, trzeba liczyć na jeszcze jedną dużą rybę. Więc wędkujemy i próbujemy. Zbliża się godzina dwudziesta pierwsza. Mamy prawdopodobnie tutaj no, jedną z ostatnich ryb. To chyba złow będzie karaś, aczkolwiek to, ta walka jest troszeczkę taka bardziej zaawansowana, natomiast jest dalej to Japoniec, tak zwany karaś srebrzysty. Kolejny. Na końcu oczywiście policzymy sztuki i zobaczymy, ile tego ostatecznie było. Dawid odczepił.
Taka sztuka. Podobny do poprzedników.
Tak, no i powoli już tutaj zwinęliśmy sprzęt. Ten wózek jest naprawdę bardzo przydatny, bo sobie można spokojnie transportować tutaj cały sprzęt, matę i to wszystko za jednym zamachem. Atakują już trochę komary, ale jest taka godzina, musimy to jakoś przeboleć. I zobaczymy, czy jeszcze jakaś ryba nam wpadnie. Jeśli nie, to po prostu e, zakończymy i pożegnamy się na dzisiaj.
Na dzisiaj kończymy wędkowanie. Ostatecznie bardzo dobry wynik. Tutaj są złowione karasie.
Jest tego trochę. Czekajcie, trzy, sześć. Mamy jedenaście karasi. To jest naprawdę solidny wynik. Naprawdę to się fajnie prezentuje. No i oczywiście był jeszcze ten jesiotr, którego wypuściliśmy ostatecznie. Mała nieszawka. Jak, Dawid, oceniasz?
Yy, bardzo dobre łowisko. W końcu złowiłem rybę, yy, o której można powiedzieć, że też marzyłem. Jest to jesiotr. Yy, miałem też cichą nadzieję na karpia oraz amura, ale niestety nie udało się. Te karasie naprawdę są satysfakcjonujące. Yy, bardzo fajne sztuki, też bardzo fajna walka. No najwięcej ryb to zostało złowione na spławik, ale potem na grunt też się rozkręciło. No i co, to będzie na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeśli, na pewno jeszcze tutaj wpadniemy i będziemy próbowali łowić jeszcze inne gatunki i większe ryby.
Tak, jak można...
Siema.
Tak, jak można powiedzieć, mała nieszawka spełnia marzenia. Do zobaczenia, widzimy się kolejnym razem. Siemano!